No i Bzylu mi wysłał karteczkę. Wesołych Mateo, wesołych świąt czaty. Pozdrawiam eleganckich streamerów i twitchowe szmaty. Pamiętajcie by nie, że gdyby nie wy, nie byłoby na Twitchu kanału Pago trzy. Tu rodzinna atmosfera i swojskie klimaty, tylko streamer jakiś taki kurwa
Co się dzieje?
Siema Pago, dawno mnie nie było.
niekumaty.
W co dzisiaj gracie?
Jest Michael Snacks Demon, jest Cizia kochana, znów kawa wylana, zmieniamy ubrania. Jest Simon G T X, pan ekspert nasz wuja. Co chwilę ktoś pisze, ban Rora na chuja.
Co się dzieje?
Siema, jutro piszę maturkę, a słyszałem, że jak wyślę Mateuszkowi dychę, to tam plus dziesięć procent na egzaminie polskim.
Zajebista moderacja, po ich stronie zawsze racja. Całe tragedie Przemka Nacawicia i Globa Menela. Jędrule Remika Aliena Wutus P P L-a, jebać Wazelima chuja psa Menela. Widzimy się na następnym drunk streamie. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku życzy Tomasz Bzylu Skurwibąk. It's shit die. No piękne to były życzenia. No chyba najpiękniejsze życzenia świąteczne, jakie dostałem. I takie prawdziwe.